Cześć, witam wszystkich. Stowarzyszenie Stare Własy nad Iną. Artur z tej strony. Mamy sierpień. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda obiekt, co zostało zmienione i oczywiście jak wygląda woda. Wczoraj woda poszła do badania, czekamy na wyniki. Badamy wodę co najmniej dwa razy w sezonie w laboratorium w Szczecinie. To samo laboratorium, w którym bada Sanepid. Odpowiedzialność za wodę oczywiście ponosimy my, jako stowarzyszenie, nikt inny. Zaraz Wam pokażę <clears throat> stan wody, jak wygląda, jaka jest przejrzystość. Proszę bardzo, tak wygląda woda. A tam jest mój cień, pozdrawiam wszystkich. Tu ten kawałek postaramy się pomalować na niebiesko, tak aby było naprawdę ładnie. Jak widzicie, kolor jest taki piaskowy, także przejrzystość wody jest do 2,5 metra, nie ma problemu, normalnie można sobie zobaczyć dno. Zaraz będę testował swój mechanizm do nurkowania, który wymyśliłem. No dzisiaj na ośrodku mamy dużo imprez, jest spływ kajakowy, jest impreza, są ludzie z Filipin, bardzo fajni, przyjaźni ludzie, trochę z Indii. Jako że znam angielski, mogę sobie z nimi porozmawiać. Mamy tak samo dwie imprezy ukraińskie i jeszcze się szykuje jedna. Także jak widzicie, stowarzyszenie spełnia swoją funkcję, służy ludziom z Goleniowa. Mamy bardzo dużo miłośników. No przykro by było zaorać ten obiekt. Także jak widzicie, jeszcze jeden rzut na wodę. Woda jest praktycznie krystalicznie czysta. A dlaczego jest krystalicznie czysta? Ponieważ woda jest to moje hobby i cały czas mnie to interesuje. Już od czasu, kiedy zrobiłem kurs nurka. Trzeba wam powiedzieć, że sprawdzałem pH wody, jest prawie alkaliczna, także naprawdę <laughs> chyba ją będę butelkować. No, oczywiście nie polecam picia, bo tu pani z Sanepidu powiedziała mi, żebym już więcej picia nie polecał. Nie polecam, był to mój performance artystyczny. Ale każdy mądry zrozumie, o co chodzi. Wiadomo, jak pływamy, zawsze się tam tutaj trochę wody opijemy, także wiadomo, trzeba po prostu wiedzieć o tym. A to taki krótki rzut na naszą piękną rzekę Inę. No. Tutaj w przyszłości planuję zrobić taki port kajakowy. Tam kiedyś był port, zobaczcie, w tym miejscu, tylko no niestety ten port po prostu sobie odpłynął. No nie chcę nawet wiedzieć, ile to kosztowało pieniędzy, ale jak jesteście zainteresowani, ile pieniędzy kosztował ten port, to po prostu proszę się spytać. Na pewno Wam odpowiedzą osoby, które są tym zainteresowane, które za to płaciły. Także widzicie, o, jeden folbot już jest gotowy do rejsu. Także członkowie stowarzyszenia wraz z rodzinami i sympatykami będą mogli sobie po prostu poczarterować ten piękny, zabytkowy jacht z silnikiem diesla. No drugi jeszcze nie, bo ja mam trochę za dużo tutaj, wiecie, obowiązków, ale postaram się niedługo też go uruchomić, także na wrzesień przenosimy się do portów i będziemy działali w portach. Tam też już planujemy sobie po prostu wydzierżawić kawałek terenu.
Bardzo lubię naszych filipińskich przyjaciół, testuję ich potrawy. Są naprawdę dobre. To zielone to jest po prostu coś pięknego. Jest bardzo, bardzo, no przepyszne jest. No, nawet nie wiem, jak to nazwać. No i bardzo dobre mięsko robią. No i chciałem bardzo im podziękować za to, że tak dbają o mnie. No i no co, mogę powiedzieć, że bardzo Was lubię. Jestem zadowolony, że po prostu jesteście w Polsce i pracujecie tutaj. I zapraszam Was.